Feeling blue without you. One more chance, give me one more dance. I'm feeling blue without you. Tell me who am I to hold you down?
Wyspałaś się?
Mi się nie chce z rana gadać.
Oh, give me one more chance, give me one more dance. Feeling blue without you.
Ja chciałem was po prostu też zapytać o wczorajszy wieczór, jak, jak wasze odczucia, jak wy odebraliście to całe zachowanie w, po tej grze i tak dalej, bo wiecie pewnie wszyscy, co się gdzieś tam działo. Czy z mojej strony coś tutaj było nie tak, czy właśnie bardziej z Karoliny, nie?
Trochę może Karolina przesadziła, no nie wiem.
Ja tam, wydaje mi się, że bawiłem się w ramach rozsądku po prostu, a jakby Karolina na złość chciała mi zrobić i poleciała sobie tam gdzieś grubiej, nie? No z podwojoną siłą oddała te pocałunki i to już były namiętne pocałunki, a moje były po prostu zwykłymi pocałunkami i tyle.
Skąd się wziął konflikt? Bo ja weszłam w połowie i...
Konflikt się wziął stąd, y, że po prostu miesza, jest niezdecydowany. Zaczyna robić push and pull, push and pull. A ja nie lubię czegoś takiego, bo ja już byłam kiedyś w takiej relacji i ona jest jeszcze bardziej uzależniająca, bo w zasadzie jest zajebiście, wszystko fajnie, ale za chwilę się od ciebie odepchnę, podkręćmy sobie tę atmosferkę i za chwilę znowu push and pull, push and pull.
Mhm. Mhm.
Zrobisz coś małego, a ona ci zrobi ze zdwojoną siłą. I to jest takie trochę z zazdrości, niby fajne, ale też to jest taka, wiesz, złośliwość i no tego nie cierpię w związku, nie? I to mnie gdzieś tam zabolało mocno.
Bartek chce się z nią wiązać, nie ma dystansu do takich gier, więc jest zazdrosny, no i tak się napędza to wszystko.
Może się boi trochę twojej seksualności i nie wie, jaka ty jesteś i jak się zachowasz. I myślę, że chciał sprawdzić tym, jaki pocałunek zrobisz, kiedy ty będziesz miała pierwszy wybór. Tak ja uważam.
I jak się nakręcisz?
I jak ty się zachowasz.
Oczywiście, że pociągnęłam za sznurki i że się zabawiłam. Ja nie mówię, że nie, że nie jestem jakby bez winy. Od razu to powiedziałam, że na tyle mnie wkurzył, że po prostu chciałam sama pokazać pazurka. Mówię, chcesz? Proszę bardzo. Wejdę w twoją grę. Ale się mega wkurzyłam.
Jak małpkę w cyrku cię potraktował.
Dokładnie tak się poczułam.
Dobra, skończmy ten temat, bo nie zanudzę was.
Pogadasz, ogarniesz i będzie.
No, będziemy rozmawiać, zobaczymy, nie? Tutaj bardziej jakoś muszę sobie sam przemyśleć, czy, czy po prostu chcę, żeby ktoś mi w życiu prywatnym robił na złość i tyle, nie? Armin?
Ta gra chyba pokazała trochę inną stronę Laury. Coś ciekawe. Trzeba ten potencjał wyciągnąć z niej. Normalnie kotłowaliśmy się tutaj wczoraj nocy, nie? No nie widzieliście pewnie, co?
Ja to spałem jak kurde.
Normalnie.
Ja też.
Więc tak się trochę nakręciło, ale fajnie, fajnie, tak trochę pazura takiego.
Ten to już co wieczór tutaj tłucze.
To akurat można było się spodziewać po nim, jak, jak go poznałem, to od razu wiedziałem.
Ale nie po niej. Ale nie po niej.
No po niej nie, ale...
To Laurka.
No u mnie myślę, że bardzo dobrze. Uwielbiam to, że nie mamy do siebie żadnych problemów, żadnych spin. Każdy wie, jakie mamy granice, nikt nie chce ich przekraczać, a jednocześnie super się bawimy.
Tak, tak. W każdej kobiecie tkwi potencjał, tylko trzeba umieć go wy wyciągnąć na wierzch. No i wiesz.
No tak.
Adamos.
No to nie, no dobrze mi się, do, dobrze się dogadujemy z Werą. Czuję...
Z Werą. Ta Wera to ci po głowie chodzi.
To nie w tą stronę, nie. Stop. Klaps. Dobra, jeszcze raz. Dziwne przejęzyczenie.
Nie ma tu przypadku.
Ten, no dobrze się dogadujemy z Wiktorią, więc chwilę pogadaliśmy, jakieś buziaczki, więc uważam, że jest spoko i, i powoli z jej tempem i moim to idzie w dobrą stronę.
On to jest przekonujący, kurwa.
Nie sądziłam, że Adam jakoś tak się otworzy, wiecie?
A z charakteru jak?
Nie wyobrażam sobie jej tutaj, żeby zrobiła mi na przykład jakąś awanturę, czy, czy jakąś kłótnię o coś. Ja gadałem z nią o tym, że, że właśnie ona jest taka spokojniejsza.
no
Ona jest bez, taka kom kompletnie bezkonfliktowa.
Święty spokój to wiesz, na wagę złota w dzisiejszych czasach, nie?
Jak na tak krótki czas, to ja już widzę, że Adam troszeczkę no inaczej podchodzi do mnie niż do Werki. W końcu czuję się dobrze w mojej parze i jestem szczęśliwsza. Werka, jak teraz czujesz się z tym właśnie, że ja jestem, wiesz, z Adamem w parze i jak ja o tym mówię, też nie chcę tutaj...
Nie, no to, co ja czuję w tym momencie, kiedy wy jesteście w parze, to nie wiem, czy ma jakiekolwiek znaczenie. Chcę to wygasić już całkowicie do zera, natomiast to jeszcze siedzi we mnie. E, Jakoś mocno mnie to nie rusza już, bo zjawił się ktoś, kto próbuje poskromić smoka.
Troszeczkę brakuje mi w niej takiego i wariacji, takiego szaleństwa, gdzie mówiła, że pokazywała na, na początku rogi, ale tak to naprawdę wszystko jest Okej.
jest, jest. Rozumiem.
Nadajemy gdzieś tam na, na podobnych falach, tylko mam wrażenie, że Weronika jeszcze do końca tak się chyba przede mną nie otworzyła. Cały czas widzę, że jest taka spokojniejsza, wyciszona w moim kierunku.
Trochę mi brakuje ognia jeszcze w tym wszystkim. Nie chcę tutaj wafla, ja chcę partnera. No a Adam, wiadomo, no patrzy się cały czas, zerka. Patrzy się gdzieś tam, potem wzrok zatrzymuje się na mnie, a potem znowu się śmieje, potem na mnie, potem gdzieś tam. Także nie wiem, o co chodzi z tym gościem, ale już mi się nie chce tego rozkminiać. Nie chcę patrzy na coś, co już jest niedostępne <laughs> całkowicie.
Ja zamknąłem sprawę, więc z mojej strony nic na pewno nie będzie. No ale ona dalej, widzę jej wzrok i kurde, po prostu według mnie nie dogada się z Łukaszem i nic z tego nie będzie.
No Albercik tam na pewno poleci na całość.
Na stówę.
Anka gadała, że nic nie będzie w nocy, ale jestem pewien, że w tej kryjówce.
Ja wam powiem jedno, jak ci laska mówi, że nie będzie seksu, to zawsze będzie.
No bank tam było.
O, dzień dobry.
Uuu, rozanielona!
No ona cały czas powtarza, że wiesz, że Albert chętnie, ale na seks na, na noc, nie?
No to ma Alberta na noc.
No to ma Alberta na kryjówkę, no.
Co mnie obgadujesz?
Była nocka? Mocna?
Była.
No powiem wam, polecieliśmy grubo.
W końcu ktoś się przyznał.
Żarcik, żarcik. Dobra, nie będę was wkręcać. O. Nie no, grzecznie było, ja nie chciałam, no szczerze, no wydaje mi się, że to jest za wcześnie na kryjówkę, przynajmniej z mojej strony.
Były grzmoty czy nie?
Nie.
Co ty gadasz, że co?
Nie było?
Nie, no okej, wszystko ten, ale jakby myślałem, że gdzie cały czas, wiesz, ona mówi o tym jakimś pociągu seksualnym, nie? Ja mówię, no i gdzie ten pociąg?
Wydawaj samolotem.
Ona mówi, nie w programie. Ja mówię, no dobra, no to nie.
Mam nadzieję, że ta kryjówka mnie nie odsunie od niego, tak jak mnie odsunęła po pierwszej nocy.
A jak Albert na to zareagował?
A ja mam wrażenie, że on trochę rozczarowany był.
Jakoś się tym tam nie przejmuję, jakby nie zależało mi tak w stu procentach, ale może tak w dziewięćdziesięciu.
Kurde, Szkoda, szkoda mega.
Szkoda, nie?
No i ananasa se pojadłem, nie?
No więc powoli do przodu.
To zmarnowana k***a kryjówka.
No.
Cierpliwy to i kamień ugotuje, wiesz, Albert? Nie widzę ich pod względem temperamentu, no tak jak ich obserwuję, to dla mnie jedyne, co ich łączy, to to, że Albert jest przystojny, a Ania jest niedostępna i seksowna. Na tym to się kończy. Ty, no to chyba lepiej było, jakby Lori poszła z Bartkiem, co? Myślisz, że, myślisz, żebyś kotłował?
Nie wiem, wiesz co, nie myślałem o tym.
A ja myślę, żebyś kotłował, nie?
Si?
No bo według mnie Lori jakby jest, ma taki fajny, cichy charakter, to ale w niej buzują te hormony. Ona jest taka ten...
Ta, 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 ona chciałaby. No. To nie byłoby tak, że to Bartek by wyjechał Lori, tylko Lori Bartka.
Ktoś tam się zaśmiał właśnie, że to ja noszę spodnie w tej relacji. Ja mam do tego taki dystans, że to jest w ogóle się nie martwię, żeby się całować z Arminem i z Laurą.
<laughs>
Nam też się podobało. Dzielimy się. Wszystko zostaje w rodzinie.